Witam na kanale Nowato. Często, szczególnie przy instalacji kotłów na pelet, mamy problem, że te pomieszczenia nie spełniają tych norm, jakie albo z DTR-ek, tych wymiarów, jakie są potrzebne do tego, żeby przestrzeń serwisowa była zachowana. I oczywiście można wtedy robić problemy i nie zainstalować kotła, albo można zrobić tak jak tutaj na tym zdjęciu. W redach akurat płyta główna i ta cała elektronika jest po prawej stronie. I tak jak na tym zdjęciu widać, trzeba odsunąć go od ściany, żeby dostać się do tej części serwisowej, do tej części elektroniki, która tam jest. A tutaj w tym redzie wymieniałem płytę główną, ponieważ chodziło o pewną aktualizację oprogramowania. No i teraz najprostsza rzecz, jaka może być do zrobienia, to jest połączyć taki kocioł z instalacją rurami elastycznymi, na przykład gebo, które używamy do instalacji solarnych, mają przekroje DN 20, 25, 32 nawet, także wystarczające są do przepływu, a powodują, że możemy śmiało, bez problemu możemy mieć kocioł dosunięty, tak jak sobie klient życzy, a serwisowo możemy go odsunąć. Czyli elastyczne rury, wiadomo już dlaczego w takich sytuacjach, ale dlaczego nie rury PEX albo inne, które umożliwiają też jakieś ruchy? No po prostu dlatego, że przepisy nie pozwalają instalować kotłów na paliwa stałe, a takimi są kotły na pelet, gdzie materiałem przyłączeniowym nie jest metal. 1,5 metra od kotła musi być instalacja wykonana z metalu, a tutaj mamy do czynienia ze stalowym, z rurą stalową, czyli spełniamy te normy. Dziękuję, pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone.